Witam wszystkich z nowego odcinka na moim kanale, jest Antezon i dzisiaj znowu zagramy w Fallout 3. Witam, witam i o zdrowie pytam. Przeszłem już trochę, bo przeszłem do tego miasta, bo byliśmy gdzieś tam. W to miasto jest niebezpieczne, bo ja nie mam do niczego amunicji, więc to nie ma sensu już, bo tam jest bardzo dużo głupich bandytów. Musimy po prostu znaleźć coś, co mi pomoże. Widzę chyba jakąś skrzynkę. To jest skrzynka, czy co to jest? Puste, no ja nie mogę. Co to jest? <gasps> Mięso! Mięso! Można wodę pić! To było bez sensu. Ale to HP daje. To nie jest głupie. Ja chcę więcej HP. Potrzebuję mega dużo hapsów. Jaka dobra woda. Chyba już mam pełne. A co? O nie, nie pij już! Jezus Maria. Ale że się da z wody pić? Lol. Ja bym się, widzowie, w ogóle Pip-Boy i data i local map. Albo Word. I musimy się gdzieś do Spring Valley się przeteleportujemy. Bo tu jest o wiele więcej... O! Mailbox. A nie, to jest to samo.
And you're listening to Enclave Radio.
Pójdźmy w tamtą stronę. Bo to nie ma sensu, żebym ja tam chodził, gdzie jest pełno bandytów. No, to macie przyspieszyć czas. Nie wiem, co to jest. Ale coś, jakaś wielka mrówka. O! Przetrwaj! Oni żyją! Miki.
Can you help me? I've been drinking whatever I can find, but I can't do it anymore.
A.
Please.
Czyli dla niego potrzebujemy wodę.
Have yourself a
Wow, co to jest? Megato.
Another newcomer.
Wow! Co to jest?
Name's Lucas Sims. So that's the...
Fajna czapka. Kurde.
What do you want to know?
The town's named after the bomb that's sitting in the middle of it.
Tu jest bomba? Mogę stąd wyjść?
All right. Gary. Good to see you.
A, no dopiero co gadaliśmy! Gdzie jest bomba? Ło! Kible. Zwykłe rzeczy, luxury up. Co to jest? To jest krowa z dwiema głowami?
Keep your hands to yourself.
Co? Ale dziwne.
You're looking to trade, stranger? If you need
<gasps> Można się tradować? Gdzie?
Let those who dwell here
Now, I know I've never seen you in Megaton before. We get people.
Mogę coś sprzedać? O, what's on the menu?
Have a look.
A, mogę sprzedać coś. Co widzowie sprzedajemy? Może to? Hatching Miraluk Meat. No. Dźwięk się wyłączył. Ale dziwne. O, góra. Dobra, sprzedajemy to. Caps. I jeszcze raz 4 kapsy. Akceptuję. Czemu się wyłączył dźwięk totalnie? No kurde, zawsze tak musi być. No nie ma tak, że odcinek może mi wyjść. No to jest po prostu jakiś żart. Tu jest dźwięk.
drink the waters of the glow,
Nudle, nudle, nudle.
symbol of Atom's glory.
Tu jest ta bomba.
Serve as a reminder of the division that has occurred in the past and the resplendence
Mogę ją aktywować? O nie.
of the
Muszę mieć więcej eksplozji. Eksplozji potrzebuję na 25 albo wyżej.
promise of our division in the times to come.
Bym to odpalił od razu i by było.
Friends, release yourself to his power, feel his glow, and be divided. There shall be no
Jestem ciekawy, czemu to tu jest.
suffering, only we shall see our release from the pain and hardships of this world.
To pójdzie na miniaturkę. Dobra. Mój cel? Odpalić tą bombę. Dobra, wyjdźmy stąd. Nie ma tu, co tu po nas. Wychodzę. Wychodzę. Chodzę. Ok.
Head on in.
Partner. You'll enjoy your stay now.
Dopiero co byłem. Co to jest? To też są... Wolfgang! Ok.
Welcome to Megaton.
Dobra, idziemy gdzieś indziej. Co to jest? Ty jesteś... Czemu to do mnie strzela? Bloatfly jakiś głupi. A, bloatfly... Sprzedam to. Kurde, wziąłem chyba. Co to jest? Ciarki mnie przechodzą, jak takie coś widzę, no. Latające kupy, można inaczej powiedzieć. Bierzemy cię. Jednak nie. Co to jest? Tam jest jakiś pies. Tam coś musi być. Taka farma to by się nie stała. Co to jest? Pies. Piesek, uciekaj mi stąd. O nie! Ok. I czy coś tu jest? No musi coś tu być. Kibel! Ciało jakieś. Szkielet już. Amunicja w końcu jest! W końcu. Chinese? Chińskie? Chinese, co Chinese? Amo. Nie. Quests. Notes. Radio? Gdzie to jest? Overseer, la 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 la, nie ma. No to items. Ta? No nie znajdę tego. Gdzieś to wziąłem i... Karton... Wow! Ile papierosów teraz będziemy mogli sprzedać. Patelnia. Nasz nowy dom! Nasz nowy dom to jest. Dobra, nie ma tu naprawdę nic ciekawego. O! Scrap metal i sensor. Ok, spoko. Znowu, tu są krowy jakieś. O. A ona też ma głowę? Ta. Autobus. Autobus. Okej.
No ja nie wiem, widzowie, co ja tu mam mówić, bo się nic nie dzieje ciekawego. Łódź? Łódź? <gasps> Wow! Wow! Piwo! Nie, nie chciałem pić wody. Piwo. Sprzedam je całe. Nie obchodzi mnie, że mam zatrucie. No nie pij tego! Chłopie! Podnieś to. No nie podniesie. Amunicja! O nie! O! Do rewolwera. I purified water! Jakie fajne rzeczy! Ta łódka też idzie na miniaturkę. Super. To ja przenoszę się. Items. Nie, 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 nie. Stats. Nie, data. World map i Megaton jest.
Evening.
Wychodzę z Megatonu. Jest tu dalej ten gość? Mam. Mam tą wodę dla ciebie.
Please, do you have any water?
Mam.
You mean you don't want anything for it? I don't have any caps or anything. I can just have it for free?
Tak.
Really? Seriously? My God. Thank you. Thank you so much.
Jej. Brawo. O, karma. Dostaliśmy karmę dla psa. To też idzie na miniaturkę ten typ. Wszystko idzie na miniaturkę! No.
Try the brass lantern.
Weźcie, macie gigantyczną mrówkę, bo nie macie za dużo do roboty, widzę. No stoicie przy tej krowie. Dobra. To ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym video. No to nara, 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 nara. Pa, pa.